Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, troszeczkę podpowiadałem na Państwa komentarze do ostatniej audycji. Było dużo komentarzy miłych, bardzo za nie dziękuję. Było dużo komentarzy niezgadzających się ze mną, także za nie serdecznie dziękuję, bo przecież, jak powiedziałem, na zdrowie piesku, ja się na tych tematach nie znam, nie mam wykształcenia w tym kierunku, a nawet jakbym miał, to przecież ludzie, profesorowie się kłócą i sami też nie wiedzą, jak jest. Więc to są po prostu takie moje gdybania. A ja lubię słuchać na przykład, jak ktoś inny gdyba, bo każda dyskusja troszkę jakąś cegiełkę rzuca wiedzy i nagle zaczynają pewne rzeczy być bardziej zrozumiałe. Albo mniej, co też jest ważne. Były też komentarze, których nie warto, przepraszam, komentować, bo na zdrowie piesku. Szanowni Państwo, chciałbym naprawdę krótko już teraz nagrać. Będzie wiatr, więc tym <laughs> razem pewnie osoby narzekające na samochody będą narzekały na wiatr, ale spróbuję coś temu zaradzić. Wejdziemy zaraz w takie miejsce poniżone. Szanowni Państwo, jakby to powiedzieć? Załóżmy, że wojna na Ukrainie skończy się niebawem. Załóżmy, że się skończy. No i wtedy wiecie, jak to jest po imprezie. Jak jest człowiek pod wpływem substancji różnych, czy to narkotyków, czy alkohol, to w czasie libacji, gdy jesteśmy na tak zwanym haju, także wtedy, gdy jesteśmy zakochani, to podejmujemy najgłupsze decyzje. Podżyrować komuś mieszkanie, nie ma problemu. Nie wiem, no latać z gołym tyłkiem przez pół miasta, nie ma problemu, stary. Rzucasz się na dziewczynę brzydko, bo nagle okazuje się, że jest ładna, potem ona ci mówi, że będziesz miał prezent fajny za 9 miesięcy. Więc wszyscy wiemy, że w ogniu emocji podejmuje się różne decyzje, nie zawsze dobre. Czasami budzimy się z kacem, czasami budzimy się z prezerwatywą wystającą z pewnego miejsca, czasami bez zębów. A są i tacy zawodnicy, co budzą się bez nerki. Bywa. Ten świat nie jest najlepszym ze światów, jak mówi przysłowie. To by musiał być niezły jajcarz, który to wymyślił. <laughs> Zawsze się nad tym zastanawiałem. Kto to wymyślił, że to ponoć jeden z najlepszych ze światów. Albo to w książce jakieś było chyba napisane. No i teraz opadnie ten szał bojowy walki z ruskimi. Okaże się, że tej wojny nie musiało być. Że Zełeński przerwał walkę, znaczy przerwał, przepraszam, negocjacje pokojowe w Stambule na początku tego, po kilku dniach wojny. Nie musiało być tylu kaleków, nie musiało być takiej biedy, bombardowań. Tego wszystkiego nie musiało być. Byle do NATO. Ruscy postawili warunek. Nie wchodzicie do NATO.
Ci postawili, że chcemy do NATO. Oczywiście i tak nie pójdą do NATO. Więc to wszystko było bez sensu. No ale Polska straciła prawie 300 miliardów, USA 350 czy więcej. No można to liczyć, liczyć. Polacy im swoje domy poddawali. Tam ja słyszałem osobiście przypadek, że nie mogli się pozbyć Ukraińców. No to standardowo, tak jak w Polsce to bywa z tymi mieszkaniami, że nieuczciwi najemcy są na prawie, a właściciele nie za bardzo. Jeździ tam chyba młodzież na rowerze. Nie będę młodzieży przeszkadzał może. Tak cichutko będziemy. Poniuś tylko tu nie ciągnij, bo wywinę orła. No i gdy opadną te emocje, gdy opadnie ten kurz bitewny, wojenny, okaże się, że te wszystkie wysiłki, te kalectwo, te śmierci dzieci, ci wyjący rodzice nad trumnami swojego syna czy córki, ten zniszczony kraj, nagle ludzie, tak jak ten ktoś, kto był na haju i budzi się, no nie wiem, bez jednego palca, tak? Nie obetniesz se palca. Ja nie obetnę palca. Saszka, trzymaj piwo. No coś w tym stylu tak na szybko wymyśliłem. No i powiem Państwu, że zaczną ludzie się zastanawiać, po co w takim razie była ta wojna. No i zaczną patrzeć, kto namawiał na wojnę. No a prawda jest taka, że to od pierwszych chwil pomagali Polacy. Mimo że nie było potrzeby przyjmowania uchodźców, bo nie była to pełnoskalowa wojna na całym terytorium Ukrainy, tylko nadal jest od 3 lat tam na obrzeżach, od wschodu. A jednak młodzież tam jest i jeździ na rowerach. Zębów nie szanuje młodzież. Jak to mówi moja przyjaciółka, dentystka między innymi. No tam jest taka zjeżdżalnia. Boże, jak oni skaczą na tych rowerach, to aż żołądek mi się w supełek wiązał normalnie. No i powiem Państwu, on nawet tu brudzą. Będę cicho mówił, powiedzą, idzie dziad stary, coś gada do telefonu, wariat pewnie. O, o, zobaczcie Państwo. O kurwa. Widziałeś? Niech pojadą, bo tak się wstydzą ich. No, jedźcie. No, dawaj. To banzaj krzyknij.
Wywaliło. A czemu pan nas nagrywa?
Nie mogę? Nie mogę?
A pan nas zgłosi?
Nie, no co ty? Bardzo ładnie zjeżdżacie, super.
No co to poszedł dziś chłopak? Dobra, nie będę im się wpierdalał między wódkę a zakąskę, bo... No i fajnie zabawa. O, tu jedzie kolega. Dobra, przejdziemy się kawałek. Tutaj nie będziemy przeszkadzali. No tutaj nic nie ma. Także, szanowni państwo, no zacznę sprawdzać, tak? Chodź. Zacznę sprawdzać, kto wysyłał pomoc, kto zachęcał, kto trzymał za klatę, znaczy za klatę, za bark, tak po bratersku. No i kto to był? Polacy. Wszakże teraz mówią, że byli sami, nikt im nie pomógł. Ale jak przyjdzie co do czego, sobie przypomną, że Polacy. I teraz w Polsce będzie ich kilka milionów, już jest. Ciągle znajduję liczby między 1 a 4,5 miliona. Więc no może się stać tak, że Ukraińcy będą do nas mieli olbrzymią winę. O zwrocie pieniędzy możemy zapomnieć. Trzeba będzie spłacać olbrzymie, gigantyczne pożyczki wzięte dla nich. Ilu ludzi nie miało opieki lekarskiej, no bo trzeba było dla nich, nie wiadomo. No i szanowni państwo, wszyscy ci, co tak byli za Ukrainą, ja nie wiem, czy w ciągu 2 lat nie zdarzy się tak, że będą po prostu z tego kraju uciekali przed nimi. Może się tak stać. Daj panie chyba dobry Boże, żeby tak się nie stało. Ale sami państwo przyznacie, że tak może się stać. Zatrzymają tę wojnę, zaczną kopać po te minerały. Rosję przeciągną na swoją stronę, żeby się nie wpieprzała jak oni z Izraelem. USA z Izraelem zaatakuje Iran. I być może faktycznie o to chodzi. A co z Polską? No różnie może być. Nie dość, że będą nas jeszcze bardziej Ukraińcy nienawidzili. Politycy polscy wyjadą, bo zarobili dobre pieniążki gdzieś do Hiszpanii wygrzewać się, a my zostaniemy w kraju z ludźmi, którzy nas nienawidzą i uważają za to, że wpędziliśmy ich w wojnę. No niestety takie jest życie, że myślą Państwo, że takie powiedzenie, no idź pójść na górę, że jak masz dobre serce, to miej twardą dupę, to myślicie, że skąd ono się wzięło? Że to sobie od tako powstało? Ponieważ tamto nie idziemy, bo tamto nie wiadomo co jest. Chyba żebyśmy tak poszli naokoło. No możemy spróbować, jasno jest. Młodzież tam sobie jeździ. Czekajcie, jeszcze wam pokażę. Chodź, Punio.
Fajnie. Zajebiście sobie chłopaki jeżdżą, trenują. Sam bym sobie pojeździł rowerem, ale raz, że rower mam z super oponami bez dentek i rozwaliły się te wentyle. A pan w sklepie tutaj nie wiedział nawet w ogóle, o co chodzi. Kurwa, strzelają. A druga sprawa, że gdzie ja stary dziad ze starymi kośćmi będę takie rzeczy robił. Mogłem to robić, jak byłem młody i robiłem. Bez kasku. Co było bardzo głupie, podkreślam, bo warto mieć kask. Jedno uderzenie gdzieś w głowę i potem można skończyć jako pisarz komci <laughs> na Radiosamiec. No to oczywiście mam na myśli tych złych komentatorów. Źli to ci, co się nie zgadzają ze mną, a dobrzy to ci, co się zgadzają. <laughs> Nie, ja jestem otwarty na wszystkie wnioski, informacje, dlatego że tak naprawdę nie wiem, co się dzieje. Na pewno nic dobrego. Ludzie pytają, co tu robić, jak tu, czy to uciekać, czy jakoś się zabezpieczyć. Ja powiem Państwu, że znam trochę bogatych ludzi i co oni mi powiedzieli. Jest taki kraj, o którym nie chcę mówić i wszyscy mają już załatwione tam wszystko. Ceny trochę tańsze niż w Polsce. Prawie zawsze ciepło. No fajnie. Nie jest to oczywiście żadna Hiszpania, gdzie jak menele wejdą na dom, to po miesiącu nie można ich wygonić, czy kobieta powie, że zgwałciłeś ją i od razu dostaje tam kilkaset euro. 2 lata temu czytałem, teraz pewnie więcej. Także nie jest to żadna Hiszpania. Dlatego tak specjalnie widzicie reklamy, że domki do sprzedaży za grosze w Hiszpanii, to pomyślcie, dlaczego one w Hiszpanii są drogie. Takie, przepraszam, tanie. Bo jest przyczyna tego. Dobra, szanowni Państwo, chciałbym jeszcze jedną rzecz powiedzieć, bo były takie komentarze związane z pieskiem, dlaczego ja czasem na niego krzyknę. Dziwi mnie, że muszę to tłumaczyć dorosłym ludziom. Ale słuchajcie, jest własność prywatna. Ludzie kupowali farbę, ludzie kupowali pędzle, różne rzeczy, żeby sobie pomalować ogrodzenie, bramę. A w tym czasie idzie puniuś i tam sika na to, jest ślad, albo jeszcze gorzej, robi dwójeczkę. Chcielibyście tak? No ja bym tak nie chciał. Przepraszam. Dlatego zawsze jak on tak robi, to krzyczę, nie rób tego. Podobnie jak idziemy koło cmentarza, a to jest co drugi, co trzeci spacer, no to on ciągle na cmentarzu chce sikać. Też źle robię, że krzyczę, żeby nie sikał? Chcielibyście, żeby na grób waszego ojca, matki pies naszczał? Bo właścicielowi się nie chciało go pociągnąć za smycz mocniej? No nie chcielibyście. Ja też bym nie chciał.
I pewnych rzeczy robić nie może. Dlatego pies jest na smyczy. To nie on mnie ma na smyczy, tylko ja go mam na smyczy. Pewne zasady są w świecie, których on musi pilnować. Ja też nie mogę ludziom na wszystko sikać ani robić dwójeczki. Mogę, ale nie chcę, bo szanuję ludzką własność, ludzką pracę, ludzki wysiłek i nie chcę tego niszczyć, bo i po co? Radości z tego żadnej nie czerpię. No także, szanowni państwo, jeszcze chciałbym powiedzieć jedną rzecz, skoro jeszcze trochę czasu zostało. Tutaj to ja chyba nie byłem nigdy. No, że ludzie mówią, że Ruscy nam robili krzywdę, Niemcy też. Oczywiście, że tak. Tu nie trzeba mówić o Katyniu, o gwałtach po wojnie, jak tu wchodzili, przeganiając Niemców, o Niemcach, co nam zrobili. Tego nie trzeba mówić, bo to każdy kumaty człowiek wie. Ale to były mocarstwa, które chciały powiększyć swoje włości. Chcieli mieć Lebensraum, chcieli mieć większą przestrzeń. Jak masz mocarstwo, to podbijasz wszystko wokoło. Nawet jeśli ci się nie chce, to podbijasz po to, żeby mieć bufor przed na przykład atakiem sąsiada, żeby nie bić się na swojej ziemi, tylko na cudzej. Każdy tak robi, kto ma władzę wielką, bo to jest, no nie można inaczej zrobić, bo wtedy przegrywasz. Twoi poddani, którzy wybrali cię królem, bardzo cierpią, a ty zostajesz zabity ze swoim dworem. Natomiast to, co zrobili Ukraińcy, to oni zrobili coś innego. Byliśmy sąsiadami. I gdy osłabliśmy w czasie okupacji, oni też byli pod okupacją. Wprawdzie dużo służyli w SS, polubili różne tam sprawy, ale gdy byliśmy najbardziej osłabieni, to zrobili nam taką rzeźnię, jaką trudno znaleźć. No może Ormian, tak jak Turcy, ale to też nie. Tam po prostu było więcej zabitych, ale tu było po prostu to, co robili, jak się pastwili nad Polakami, to ja już Państwu setki razy mówiłem. W internecie jest 300 sposobów zabijania Polaka każdej płci przez UPA. No właśnie, jeszcze się dzisiaj dowiedziałem takiej ciekawej rzeczy, że Tusk, co dał 120 milionów złotych na tę kamienicę, no to właśnie napisał chłop w komentarzach, pozdrawiam, dziękuję, że tam, gdzie jest powódź, nic nie ruszone, ten sam syf, a akurat w Kijowie buduje się Muzeum Szuchewicza, czyli tego, kto namawiał do rezania Polaków. Jakoś tak było dziwnie napisane, być może taki dziennikarski numer, żeby no, pozwu nie dostali, ale tak jakby zaraz przekazali te pieniądze na budowę Szuchewicza. Czy Państwo sobie to wyobrażają?
Daliśmy polskie pieniądze, bo przecież premier Tusk nie ma żadnych swoich pieniędzy. Znaczy ma gdzieś poukrywane, ale ma tylko nasze pieniądze. Wziął te pieniądze, dał, a oni wzięli to na... Pewnie część dadzą na kamienicę, a część pójdzie na Muzeum Szuchewicza. Czy sobie Państwo to wyobrażacie? To tak jakbyśmy my dali pieniądze na pomnik Wąsatego, tak? Czy Himmlera. No fajne to jest, czy nie fajne? No raczej nie fajne. No i wracając do tematu, jakoś bardziej mnie to boli, bo wojna to wojna. Wąsaty ponoć wyprzedził o 2 czy 4 tygodnie uderzenie ruskich. Gdyby nie było Wąsatego, Stalin miał dziesiątki tysięcy czołgów i szykował się na zajęcie całej Europy. Gdyby nie było Wąsatego, i tak, i tak byłaby druga wojna światowa. Tylko chyba trochę gorsza niż ta niemiecka. A tak dwie potęgi, dwie siły się ze sobą zlały, wytraciły tą gigantyczną moc. No i potem jakoś się udało uratować kontynent. Właśnie to też wielu ludzi pomija, że jakby się cofnęli w czasie, żeby zabili Wąsatego. No i dobra, i w 41 czy drugim ruszyłaby sowiecka armia. Milion spadochroniarzy, kilkadziesiąt tysięcy czołgów, miliony żołnierzy. Na nieprzygotowaną Europę padłoby to wszystko jak domki z kart, mimo że Ruscy walczyli średnio, ale mieli ducha walki, co sami Niemcy podkreślali. No i tak to by wyglądało, nikt o tym nie mówi. Szanowni Państwo, więc to mnie bardziej ten Wołyń boli niż wojny, bo wojny są czymś naturalnym od, no naturalnym w cudzysłowie, czymś naturalnym od tysięcy lat. Można się tego spodziewać, zawsze tak było, jest i będzie. Można to wytłumaczyć psychologicznie. Natomiast to, że sąsiedzi żyli z Polakami Ukraińcy i gdy zobaczyli, że osłabliśmy, zrobili nam za przyzwoleniem niemieckim piekło na ziemi. Piekło na ziemi nam zrobili. Słuchajcie, rozedrzeć brzuch ciężarnej kobiecie, wyjąć płaczącego niemowlaczka i udusić go jelitami, a tam wisi na palu nabity na odbyt, no bo na co się pal nabija, ojciec rodziny i krzyczy, i wariuje, rzuca się, a wtedy jeszcze coraz bardziej ten pal w niego wchodzi. Żeby robić takie rzeczy, a jeszcze gorsze robili, to była tylko rozgrzewka dla sąsiadów. To czegoś takiego to być może było to w świecie, nie znam aż tak dobrze historii, ale to jest coś absolutnie no nie do zrozumienia, nie do pojęcia, bo wojnę można zrozumieć. Można nienawidzić wroga, ale można zrozumieć, że mocarstwa ze sobą walczą. Ale to, że oboje jesteśmy w złej sytuacji, jeden na drugiego się rzuca. To jest tak, jak masz przyjaciela I przychodzi jakaś grupa bandziorów i zabiera wam telefony, zabiera wam pieniądze, grozi wam, okłada was haraczem. No i korzystając z okazji, że obaj jesteście biedni, że jesteście ofiarami tych rzezimieszków, no to się rzucacie na siebie, bijecie się jeden z... I twój kolega na przykład cię katuje, tak, do nieprzytomności, obcina ci palce, torturuje cię, tak? Ty krzyczysz za co, a on sobie coś tam mówi, że tam 100 lat temu żeście nas nie lubili, czy jakaś inna bajeczka. No i to jest właśnie wkurzające, że za takie zachowanie być może ten ojciec umierał nabity na ten pal i sobie myślał mściwie, przyjdzie następna generacja Polaków, to nas pomści. A tu się okazało, że następna generacja Polaków zapożyczyła się tak, że będą wnuki i prawnuki to spłacały. No i powstają hotele, imprezy na tutaj przy granicy. Hotele są budowane przy granicy z Polską. A reszta Ukraińców bez nóg, bez rąk, bez nóg, przepraszam. Więc to mnie bardzo tak właśnie boli. Więc ja jestem za pokojem, ale obawiam się, że po pokoju zaczną się rozliczenia. Zełeński chce utrzymać wojnę, bo już od kilku miesięcy nie jest prezydentem Ukrainy. W czasie wojny nie ma wyborów. Gdy skończy się wojna, zaczną się wybory. W społeczeństwie, z tego co czytałem, jest znienawidzony, nie otrzyma więcej ponoć niż 8%. No ale to, czy to prawda, czy nie, nie wiem. Ważne jest to, szanowni państwo, że... Kurde, gdzie jestem? No idźmy. Jeszcze tutaj dokończę coś o psie, bo tak zaczynam temat i kończę, że państwo się dziwią, że ja na przykład krzyczę, jak on przy niektórych rzeczach sika. No tutaj może nasikać na kamienie. Ale na przykład mi elektryk powiedział, że jak widzisz jakąś lampę, czy widzisz jakąś skrzynkę elektryczną, nigdy nie pozwól sikać, bo to jest Polska, tu może coś pierdolnąć, być przebicie i zabijemy psa. A potem co powiecie państwo? Znaczy nie mówię tego do wszystkich, tylko do tych, co tak o psie się pytali. Co powiecie, że nie upilnowałeś psa? Jak mogłeś być tak głupi, żeby pozwolić psu sikać na instalację elektryczną? Albo jak mogłeś być tak głupi, pozwalałeś wszędzie sikać psu, a potem wyszedł ktoś i dał ci patelnią po łbie. I zostałeś warzywem. Twoja wina. A teraz dlaczego nie pozwalasz psu sikać? No i to jest tak z ludźmi, no nigdy się ich nie zadowoli. No i tyle, no. I życzę wszystkiego najlepszego Państwu i Ukraińcom, i wszystkim. I żeby się ta wojna skończyła, chociaż wielu jest to nie na rękę. A, i dzisiaj rano jeszcze było, Tusk zaczął coś przeliczać, że Ruscy mają 140 milionów ludzi, mają 160, że Stany mają 300, mają 330.
Że Europa ma 500, nieprawda, ma 450. No ale Domek jak nie skłamie, to by się źle czuł. Dostałby sraczki w samolocie od prawdy. No i że oni tam będą jechali i tam będą mówili, co robić. Czyli ta ekipa z Europy chce wojny, no. Przy wojnie jest biznes, sprzedaż broni, a wszystko kosztem zwykłych Ukraińców, co wyłapują ich na ulicy, biją tych młodych chłopaków i na front, no na mięso. I się szykują, żeby Polaków wysłać. Czyli kilka milionów Ukraińców będzie spokojnie sobie żyło w Polsce, odpoczywało, regenerowało się, dobrze sobie żyło, może pracowało nawet, jak będą chcieli. Tymczasem polscy żołnierze będą umierali za nie wiadomo za co, coś wymyślą. Tu z Kaczorem coś wymyślą na pewno. Bo Kaczor to też wielki wielbiciel pisowców. Więc wybór Trzaskowskiego albo pana Dudy 2.0, czy pana doktora Nawrockiego, no to jest to samo tak naprawdę. Chociaż z obojga bym wolał pana Nawrockiego jednak zdecydowanie. A głosować będę albo na Mentzena, albo na Brauna, chociaż na pana Brauna to jest raczej stracony głos, to raz, a dwa, ja nie wiem, czy nie jest podstawiony pan Braun, bo no, system nie oddaje od tak władzy, bo to nie jest tylko oddanie władzy i pieniędzy, tylko nowa władza bierze i wsadza do więzienia starą, tak, mści się. Więc nie oddaje się tak łatwo 40-milionowego okradanego przez ostatnie 30 lat narodu, tylko się podstawia ludzi, którzy udają, że są spoko, tak jak z Bolkiem Wałęsą zrobiono. No i dzięki temu mają łatwe lądowanie, dlatego w Rumunii Ceaușescu zastrzelono, chyba z żoną, a w Polsce komuniści, którzy służyli ZSRR, pod którego okupacją byliśmy, założyli firmy, telewizję, gazety pozakładali, no stali się bogaczami, a reszta Polski pracowała za 300-400 złotych w biedzie, w nędzy. Potem plan Balcerowicza, masa samobójstw, straszna bieda, tak, wywożone, <laughs> przepraszam, za długo to trwało, wywożone wagonami pieniądze z Polski, bo był sztywny kurs dolara, więc jak chcą Państwo zarobić, no to na przykład na 2% jakąś obligację strzelam. A w Polsce tam było ze 20% i wiedzieli, że tego minister <laughs> finansów tego nie zmieni, więc przywozili wagonami miliardy i wywozili na przykład połowę więcej po roku, tak? No jaki biznes daje pewny biznes, pewne tam 50% czy więcej, czy to 80% było. Także za pana Balcerowicza był raj, ale nie dla Polaków.
Także tak, szanowni Państwo, to by było na tyle. Pozdrawiam Państwa serdecznie, życzę pokoju temu regionu, o, do rymu nawet, życzę pokoju temu regionu. Ja nie nienawidzę nikogo. Nie dajcie się tak, żeby nienawidzić kogoś. No może troszeczkę tych, co to ciągną pieniądze ze strasznych cierpień ofiar na froncie i rosyjskich, ukraińskich młodych chłopaków. Bo co oni mi zrobili? Oni są tylko bezkształtnym mięsem, któremu nadaje kierunek i rozkaz oficer, a oficer dostaje tam od szefa wojsk, szef wojsk od polityka itd., itp., etc. Chciałem wczoraj live'a zrobić, ale niestety podłączyłem mikrofon, ten Samson, w ogóle przestał mi działać komputer, potem myszka przestała działać. Muszę znaleźć stary mikrofon Yeti i może dzisiaj zrobię live'a. Także pozdrawiam Państwa serdecznie, dzięki za wysłuchanie. Dzięki, że sobie wygodnie posiedzieliście, posłuchaliście fajnej audycji, a ja na mrozie z psem straciłem pół godziny. Dziękuję Wam za to. Jestem Wam za to wdzięczny bardzo. No, to cześć, trzymajcie się.